Siemanko, witajcie na kanale GiT Gracze i Testerzy, z tej strony Konrad Doman-Domański. Dzisiaj opowiem Wam o budżetowej propozycji od firmy Lenovo, jeżeli chodzi o smartfon, Lenovo Moto w sumie. To model K pięć. Zachęcam do oglądania. Smartfon Lenovo K pięć to urządzenie pięciocalowe. Mamy do czynienia z całkiem wąskimi ramkami z lewej i z prawej strony. Możemy spokojnie jedną dłonią to urządzenie obsługiwać. Damską, męską? Tak, jak najbardziej. Waga tego smartfona sto czterdzieści dwa gramy, a wymiary osiem milimetrów grubości, poza tym sto czterdzieści dwa na siedemdziesiąt jeden milimetrów. Pewnie zauważyliście, że mamy przyciski pod ekranem systemowe, niepodświetlane. Trochę szkoda, bo w nocy, gdy nie znamy do końca jeszcze ich kombinacji, to troszkę może nam doskwierać. W górnych partiach z kolei mamy do czynienia z głośnikiem do rozmów, jest też frontalna kamerka pięć megapikseli, jest dioda L E D, która będzie nas powiadamiać o przychodzących połączeniach i tym podobnych, gdy może nie odbierzemy, oraz czujnik oświetlenia i inne właśnie w tym miejscu. Nic nie znalazło się na lewej krawędzi. Na prawej z kolei regulacja głośności i włącznik, a plecki urządzenia to główny aparat. Tutaj już mamy troszkę więcej, trzynaście megapikseli. Jest też drugi mikrofon, dioda doświetlająca, logo Lenovo i uwaga, głośniki pracujące w trybie stereo. Szkoda, że nie ma w górnych i dolnych partiach głośników podzielonych, no ale niech będzie. Może akurat tak postanowiło to Lenovo Moto rozwiązać. Jeszcze górna krawędź, tutaj mikro U S B. Mamy obsługę z tego co wiem O T G, więc możemy sobie pamięć bezprzewodową, przewodową tutaj podłączyć dzięki przejściówce. Mamy też gniazdo audio, a w dolnych partiach jedynie drugi mikrofon. Mała ciekawostka, nie jest to smartfon w całości aluminiowy, choć sprawia takie wrażenie. Plecki z tworzywa sztucznego. Jakoś mocno się ten plastik nie rysuje, ale wiadomo, że po dłuższym użytkowaniu może być gorzej. Aluminium w gór-, w górnych i dolnych partiach. Na szczęście też to aluminium nie wpływa na pracę modułów komunikacyjnych. Na pewno dużo lepiej z tyłu niż z przodu wygląda ten smartfon. Do zestawu testowego oprócz ładowarki, oprócz... A dobra, pokażę wam tę ładowarkę i cyk, cyk, cyk. Oprócz ładowarki i słuchawek, klasyczna około dwie i pół godziny ładujemy ten smartfon od zera do stu procent. Taka oto ładowareczka. Ile ona tutaj ma amperów? Chwilę. Półtora ampera. Chyba dobrze sprawdziłem. I słuchawki, pchełki, klasyczne, standardowe, nie będę nawet ich wyciągał. Albo dobra.
Same wylecą.
Takie douszne tylko, nie są dokanałowe. Zwykły plastik chiński, <laughs> ale niech będzie.
Ładny zestawik. Biały zestawik.
Lenovo nam dorzuciło też etui, co przyda się, gdy korzystamy z tego smartfona, nie będzie nam się rysować. Przezroczysty kondonik, kondomik, jak kto woli. Trochę już porysowany. Ale to, co jest bardzo ważne, ten smartfon wygląda, jakby był wykonany z jednolitego tworzywa, z jednolitego, nie wiem, może płata aluminium. A to proszę bardzo, możemy się dostać do wnętrza. Mamy wymienny akumulator o pojemności dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Tak zapamiętałem i widzę, że też tak jest tutaj. I dual SIM, co jest bardzo ważne, nie ma slotu hybrydowego, więc możemy też w każdej chwili microSD wcisnąć, by rozszerzyć przestrzeń, a taka karta pamięci może nam się przydać.
Jak już pewnie słyszeliście na początku naszego testu, Lenovo K pięć to smartfon z ekranem pięciocalowym. W zupełności moim zdaniem to wystarcza. Mamy tutaj rozdzielczość H D tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia p. Jak to się przekłada na codzienną pracę? Muszę przyznać, że jeżeli chodzi o szczegółowość, niespełna trzysta P P I, dwieście dziewięćdziesiąt cztery chyba dokładnie w tym urządzeniu. Nie zauważymy tutaj pojedynczych pikseli, możemy spokojnie obsługiwać to urządzenie i co jest jeszcze bardzo istotne, naprawdę dobrze wypadają, O C P U Z się uruchomił, naprawdę bardzo dobrze wypadają tutaj kąty widzenia. Maksymalne, minimalne podświetlenie. Jeżeli chodzi o maksymalne, nawet w mocnym słońcu możemy spokojnie pracować, co mnie zaskoczyło. Minimalne niestety jest za wysokie, osiem nitów bodajże, co sprawia, że gdy jest kompletnie ciemno w naszym pokoju, to niestety troszkę może nam ta jasność doskwierać, może nas męczyć. Jest czujnik, więc możemy też automatyczne uruchomić tutaj dopasowanie. Co jeszcze tyczy się wyświetlacza, co może też Was zainteresować, jest opcja skorzystania tutaj z kilku dodatkowych, ym, ustawień. Możemy między innymi dopasować podzielony ekran pod gogle V R. Jest też specjalne oszczędzanie energii. Jak widać, nie wszystko przetłumaczone niestety. To jest mały minus tej nakładki. Efekt świetlny też może się tutaj pojawiać. Całkiem ciekawie zostało to przetłumaczone. Ale to, co jest tutaj najważniejsze, to możliwość skorygowania kolorów. Możemy uruchomić tryb domyślny, wygodny albo niestandardowy. Sami widzicie, na co te poszczególne tryby wpływają. Mimo wszystko ja ten wyświetlacz oceniam bardzo pozytywnie. Testowany smartfon pracuje w oparciu o Androida pięć jeden jeden, co mnie troszkę dziwi, że taka starsza wersja systemu, ale mamy na szczęście autorską nakładkę Lenovo, co na wizualne odczucia wpływa już zdecydowanie pozytywnie. Mnie się ta nakładka podoba, ale sami musicie to ocenić. Tak troszkę jak w smartfonach Huawei, trochę jak w iPhone'ach, bo nie mamy żadnego podmenu, mamy tylko to, co tutaj widzicie na ekranach startowych, oczywiście foldery ze stosownymi programami i aplikacjami. Możemy też zmieniać wygląd tego systemu, tej nakładki. Skórki są tutaj dostępne, ale teraz w to jakoś konkretnie nie będę się zagłębiał. Są też oczywiście programy Lenovo, ShareIt, SyncIt. Możemy też skorzystać z ustawień Dolby, jeżeli chodzi o system dźwięku. Gdy podepniemy słuchawki lepsze, nie będziemy narzekać, ale w każdej chwili możemy skorzystać z głośników stereo, które są z tyłu. Szkoda, że nie w górnych i dolnych partiach, bo tak to raczej tego stereo nie wykorzystamy. Ale jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to zdecydowanie lepiej, gdy mamy tutaj do czynienia z Dolby uruchomionym. O, teraz od razu widzicie, że przytrzymanie tych przycisków systemowych uruchamia nam na przykład ostatnio uruchomione aplikacje i tym podobne. Dobra, dostaniemy się teraz szybko do YouTube'a, uruchomimy jakiś utwór.
Dźwięk faktycznie nie jest najgorszy, jest naprawdę donośny, ale gdybym miał słuchać jakiejś piosenki, to wolałbym jednak skorzystać ze słuchawek.
Nie jest źle.
Nie jest źle, naprawdę słychać nawet niskie tony. A zobaczcie, co się stanie, no w sumie to ty zobaczysz, co się stanie, gdy wyłączymy Dolby. No tak, to wszystko się wczytuje i od razu widać, że niestety te podzespoły nie do końca dają radę, bo trochę musimy poczekać. Dźwięk jest taki bardziej płaski teraz bez tego Dolby, czyli jednak warto korzystać z Dolby, ale my na muzyce teraz skupiać się nie będziemy. Do różnych gierek też mogą nam się te głośniki przydać i raczej podczas grania nie powinniśmy ich zasłaniać. Autorska nakładka to też troszkę inaczej rozwiązana szufladka, która będzie wyjeżdżać z góry. Od razu dostaniemy tutaj się do wszelkich ustawień, a skoro o ustawieniach już mowa, możecie rzucić okiem, co jeszcze dorzuca nam Lenovo, a co jest już tutaj oferowane przez Google. Nie ściemniam z systemem, proszę bardzo, tutaj będzie... A nie, nie tutaj chyba. Tutaj będzie widoczna wersja tego Androida, nie mamy żadnej aktualizacji. Kilka słów na temat podzespołów. Jest ośmiordzeniowy procesor z taktowaniem jeden i cztery dziesiąte giga, to dokładnie Qualcomm Snapdragon czterysta piętnaście, G P U Adreno czterysta pięć, poza tym dwa gigabajty ramu, szesnaście giga przestrzeni w tej wersji, ale jak się pewnie spodziewacie, tej przestrzeni będzie znacznie mniej. Zanim znajdę, a nie, już mam, więc nie muszę szukać. Wolne w tej chwili osiem. Jeszcze coś tam nam oblicza. No warto sobie dorzucić microSD, gdybyśmy chcieli mieć jeszcze więcej miejsca na nasze aplikacje, chociażby na zdjęcia i filmy, ale raczej nie jest to smartfon do zdjęć i filmów, chyba że w lepszej jakości. Podczas codziennej pracy jakoś mocno nie będzie zamulał i te dwa gigabajty ramy, które tutaj są, dadzą radę, ale gdy już uruchomimy sobie powiedzmy więcej kart w przeglądarkach, gdy będziemy chcieli wyświetlać pełnowymiarowe strony, ojejku, teraz się wszystko pouruchamia. Gdybyśmy chcieli uruchamiać pełnowymiarowe strony, no to różnie będzie. Z tymi mobilnymi to już nie jest najgorzej. A, tutaj też klawiaturka. Przyciski trochę się zlewają i korzystałem z wygodniejszych rozwiązań. Nie jest źle. Podzespoły tych mniej wymagających użytkowników powinny w zupełności zadowolić. Skoro już jesteśmy w ustawieniach, to na pewno też interesują Was moduły komunikacyjne. Mamy Dual SIM bez hybrydy, więc dwa sloty w pełni wykorzystane, microSD, ale zweryfikowałem jedenaście giga około mamy na dane w, po bezpośrednim uruchomieniu tego smartfona. Dobrze zasięg Wi-Fi działa, mamy też Bluetooth bez problemów, gdy łączymy jakieś słuchawki, na przykład L T E, też z raczej normalnym zasięgiem. Bardzo ważne jest to, że chociaż jest to raczej smartfon, który zalicza się do średniej półki, to nie ma problemu z G P S i łapaniem fixa, też pracą w terenie, gdy nawigujemy chociażby w trasie, to będzie ten G P S działać jak należy. U S B posiada tutaj O T G, U S B dwa zero, o czym już wcześniej mówiłem. Jakość rozmów w tym smartfonie raczej standardowa, przeciętna. Spokojnie powinniśmy dogadać się, gdy akurat musimy do kogoś zadzwonić. W proste gierki spokojnie możemy sobie na Lenovo K pięć pograć. W te, które trochę bardziej będą wymagać podzespoły, no już nie zawsze. Nawet Dead Triggera dwa, który jest już wiekową grą, system ustawił nam na low, no ale jak widać działa płynnie, więc też nie będzie problemu. Asphalt osiem też musielibyśmy tutaj na niskich ustawić, żeby przy tych podzespołach bez problemu działało. Zdarzały się przycinki w systemie, zdarza się niestety, że trochę zbyt długo moim zdaniem wczytują się te poszczególne poziomy, przynajmniej w tej grze. Ale spokojnie da się grać. Zaraz, znając życie, będziemy musieli rozdupczyć tutaj tego ziomka. Piękne ujęcie. I jeszcze ktoś większy.
Łożysz. Co to jest? Z tym się walczy?
Przed tym się ucieka. <laughs> Zapatrzyłem się na bardzo charakterystyczną twarz Burzyka. Uruchomiliśmy tutaj małą incepcję. Aparat i obraz w aparacie. pięć megapikseli z przodu z nagrywaniem Full H D. Jakość do selfie jako taka. Możemy też upiększenie sobie uruchomić, by naszą facjatę wygładzić. Akurat Burzyka głowa zniknęła, więc wam tego nie pokażę. Główny aparat trzynaście megapikseli. Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. Mamy też panoramę, mamy H D R. Troszkę stara aplikacja, ale pewnie to też powiązane jest z tym, że mamy starszego Androida. Czy jest intuicyjna? Pozostawia to troszkę do życzenia. Jeżeli chodzi o jakość, w dobrym świetle jeszcze ujdzie ten aparat, ale im robi się ciemniej, tym niestety też aparat w Lenovo K pięć coraz gorszy. Raczej do filmowania bym go nie wykorzystywał, ale do zdjęć takich podstawowych myślę, że w zupełności powinna nam ta optyka wystarczyć. Też doświetlona przez diodę L E D, gdy jest już kompletnie ciemno. Tym razem na kanale Gracze i Testerzy testowaliśmy, a w sumie to ja testowałem, Burzyk tylko trzyma aparat i jęczy cały czas, <laughs> że nie jest w stanie już nagrywać moich dubli, ale nieważne. Smartfon Lenovo K pięć, Moto Lenovo K pięć, nie będę nawet wnikał mocno w to nazewnictwo. Smartfon, który troszkę udaje, że jest aluminiowy, że ma jednolity panel, a tak naprawdę możemy ten tył zdemontować. Smartfon z niezłym akumulatorem, chociaż, chociaż, gdy tak mamy cały czas uruchomiony wyświetlacz i powiedzmy L T E Wi-Fi zamiennie, to cztery pięć godzin maksymalnie będzie pracował, więc standardowa obsługa to maksymalnie dzień. A i czasami niestety całego dnia nie wytrzyma, gdy akurat będziemy bardzo intensywnie z tym urządzeniem pracować. Niezły wyświetlacz z wystarczającą rozdzielczością czy odwzorowaniem kolorów i tym podobnymi. Podzespoły mogłyby być mocne. Trochę długo musimy mimo dwóch gigabajtów ramu czekać na wczytywanie poszczególnych leveli w grach. Czasami też pomiędzy aplikacjami, gdy przeskakujemy, potrafi zamulić starszy Android, ale z autorską nakładką Lenovo, co akurat się chwali, bo jest to dobrze pracująca nakładka. Pełna paleta modułów komunikacyjnych bez N F C mogłoby się też tutaj znaleźć, ale pozostałe działają i nie ma żadnych komplikacji podczas pracy. Też fajnie, że mamy w tylnych partiach głośnik, a raczej dwa głośniki pracujące w stereo Dolby ze specjalną aplikacją, chociaż mogłyby być inaczej umiejscowione. Wtedy na pewno w pełni byśmy to wykorzystali. Poza tym fajne etui nawet, folia na ekran w zestawie, ładowarka, która w dwie i pół godziny, jak mówiłem, ładuje słuchawki, pchełki, które wciskamy do ucha, ale nie są dokanałowe. Też raczej takie plastiki wymienimy szybko, gdybyśmy chcieli słuchać dźwięk w lepszej jakości. Do gier też nie jest to smartfon, bo te prostsze musimy uruchamiać. A ile Lenovo K pięć kosztuje? Około tysiąc złotych. Moim zdaniem to cena trochę zbyt wysoka. dwieście trzysta złotych, gdyby był tańszy, to byłaby to na pewno mocna konkurencja dla podobnej półki chociażby Honora. Inni producenci, mniej bardziej znani, też takie smartfony posiadają w swojej ofercie. Jeżeli podoba Wam się Lenovo, jeżeli spodobał Wam się nasz test, to przede wszystkim zostawcie łapkę w górę i komentujcie, co byście chcieli się o tym telefonie dowiedzieć, bo oczywiście nie zawsze wszystko powiem, nie zawsze wszystko sprawdzę, a Wasze wszystkie komentarze są mile widziane. Czy polecam, czy nie? Mam niestety tutaj mieszane uczucia. Poleciłbym z czystym sercem, gdyby był troszkę tańszy. A tak? Sami musicie zdecydować. Siema!